Dzień dobry, witam na kanale Premmarket. Dzisiaj wspomnę trochę o montażu robotów na przykładzie robotów R T K. Jest to satelitarny system nawigacji robotów. Zamontowaliśmy robota R T K cztery trzydzieści sześć cztery W D z napędami na wszystkie koła. Znajomość, y, specyfiki pracy robota pozwala dealerowi, serwisantowi, instalatorowi odpowiednio go zaprogramować, przewidzieć odpowiednie zachowanie robota w terenie. Więc tak, to nie tylko sprzedajemy, ale również montujemy. Sztuka polega na tym, żeby dobrze dobrać robota do ogrodu. Każdy ogród jest inny, nie każdy ogród jest przewidziany, y, pod robota. Jeżeli projektujemy ogród, jesteśmy w stanie w konsultacji z instalatorem, z dealerem, ze sprzedawcą już sobie ten ogród przygotować odpowiednio, tak go zbudować, żeby robot sobie radził w nim bardzo dobrze, żebyśmy mieli jak najmniej do kaszania, jak najmniej naszej, y, pracy w trakcie użytkowania robota. Jeżeli nie zrobiliśmy tego, albo nasz ogród jest nieco starszy, budowany w czasie, kiedy jeszcze robotów nie było, warto, a nawet trzeba się skonsultować, e, z serwisem. Zajmujemy się tym od kilkunastu lat, mamy duże doświadczenie, jesteśmy w stanie odpowiednio dopasować robota. Roboty występują w różnej konfiguracji, e, przygotowane na różny teren. To wszystko oceniamy, e, w terenie i oczywiście dopasowujemy odpowiedniego robota. W następnej kolejności tego robota montujemy, poprawnie montujemy, tak żeby on wykorzystał swoje wszystkie właściwości w jak najlepszy sposób. Także zapraszam, umówcie się z nami, zadzwońcie, przyjedziemy, doradzimy, dopasujemy robota, a na koniec go zamontujemy i zaprogramujemy. Całość, y, zwieńczymy oczywiście szkoleniem, instrukcją z zakresu obsługi. No i, y, dodatkowo jeszcze warto wspomnieć, że, mm, taka, taki serwis robota zimowy jest jak najbardziej zalecany. Y, To pozwala nam uniknąć niepotrzebnych, y, awarii, drobnych awarii w trakcie sezonu. Świadczymy taką usługę, która działa od drzwi do drzwi, czyli przyjeżdżamy do klienta jesienią, zabieramy robota z powierzchni, na której pracuje. Nasz serwis, y, robi przegląd, przegląd zimowy, zimowe oczywiście przechowywanie, gdzie ten robot jest przechowywany w odpowiednich warunkach, gdzie dbamy o jego baterię, ładujemy systematycznie raz w miesiącu, co pozwala przedłużyć żywotność baterii. No i oczywiście wiosną według aury, no, bo warunki się oczywiście zmieniają. W tym roku mieliśmy przyspieszoną wiosnę. Wiosną odwozimy tego robota do klienta, stawiamy z powrotem na powierzchnię, na której pracuje, sprawdzamy poprawność działania i oczywiście żegnamy się z klientem, życząc jemu udanego sezonu. Dlaczego warto zdecydować się na robota koszącego? Przede wszystkim dlatego, żeby zaoszczędzić nasz czas, no i pieniądze. Nasz czas to są bardzo duże pieniądze. Oprócz tego mamy jeszcze wiele innych zalet. Przede wszystkim trawa jest codziennie skoszona. Mamy trawnik codziennie taki sam, nie tylko od soboty do soboty, tylko codziennie cieszymy się przyciętą, skoszoną trawą. Trawa codziennie koszona zagęszcza się. Jest w lepszej kondycji, darn się rozkrzewia, jest w bardzo dobrej kondycji. Ścinki, no one są bardzo małe, bo są kilkumilimetrowe, one stanowią nawóz, także tego nawozu też mniej zużywamy. Jeżeli nie mamy za, zastosowanej siatki przeciw kretom, no to taki robot, który cały czas się porusza po naszym ogrodzie, odstrasza te krety. Jest to zaobserwowane i potwierdza się w wielu przypadkach, że tych kretów jest mniej. No i nasz czas, o którym mówiłem, w sobotę zamiast spędzać popołudnie z kosiarką, z hałaśliwą kosiarką, najczęściej spalinową, która wymaga bardzo dużo naszego wkładu, kosztów, bo musimy kupić paliwo, musimy zadbać o tę kosiarkę, wymienić olej, filtry, ileś tam usterek, przeglądów. Są to duże koszty, a w przypadku robota koszącego koszt użytkowania robota, zużycie energii elektrycznej, jaką on potrzebuje do pracy na sezon w takim ogrodzie dziesięć piętnaście arów, to jest koszt rzędu osiemdziesięciu do stu dwudziestu złotych. Koszt paliwa to jest około trzysta pięćset złotych, serwis wiosenny około dwieście pięćdziesiąt, to już mamy jakieś siedemset, siedemset pięćdziesiąt złotych. Nasz czas, który jest w zasadzie bezcenny, nawozy. Nawozy, które kupujemy, możemy śmiało zredukować o pięćdziesiąt procent, czyli też zejdziemy o jakieś dwieście trzysta złotych. Z tego się robi spora kwota, czyli w ciągu trzech lat wydajemy na utrzymanie trawnika około pięciu, sześciu tysięcy złotych, siedmiu, jeżeli to uczciwie, skrupulatnie oczywiście policzymy. A taki robot kupujemy tylko raz na dziesięć dwanaście arów, to jest koszt około, zależy jaki model, około czterech, sześciu tysięcy złotych. No i oczywiście ten koszt energii elektrycznej osiemdziesiąt sto dwadzieścia złotych. Generalnie on nam się amortyzuje po jakichś trzech latach. Trzy lata i kolejne lata to tylko działa już w sumie zarabia, bo trzy lata amortyzacji, a robot oczywiście wytrzymuje dużo dłużej. Ile wytrzymują y, takie roboty, jak długo służą? Wszystko zależy od tego, jak będziemy oczywiście o niego dbali. Nie ma urządzeń zupełnie bezobsługowych. Należy oczywiście go wyczyścić co jakiś czas, bo ta trawa się nalepia od dołu, ale to jest raptem pięć minut raz na tydzień, raz na dwa, trzy tygodnie. No i ten serwis y, zimowy robota, który też oczywiście przedłuża jego żywotność. Najstarsze roboty, jakie mamy u klientów i pracują do dzisiaj, to są dwunastoletnie roboty firmy Ambrogio, wyjątkowo dobrze wykonane, służą do dzisiaj. No jedynie oczywiście no, akumulator nie jest w stanie tyle wytrzymać. Średni czas wytrzymałości takiego akumulatora to jest około sześciu lat. U jednego klienta wytrzymuje pięć, u jednego, u innego klienta wytrzymuje siedem, nawet osiem miałem taki przypadek. Czyli generalnie trzy lata amortyzacji, a kolejne lata to jest czysty zysk. Zapraszam do kontaktu, zapraszam do naszego sklepu Premmarket, zapraszam do kontaktu z naszymi doradcami. Przyjedziemy, doradzimy, jeżeli jesteście z drugiego końca Polski, proszę się nie martwić, podeślemy lokalnego partnera naszego, który równie dobrze Was obsłuży. Serdecznie zapraszam i pozdrawiam.